Takich skalnych tworów tutaj na ścieżce, którą idziemy, jest całe mnóstwo. Wyobrażam sobie, że mieszkając tutaj można przychodzić i powoli się z nimi zapoznawać i nazywać. Każdy ma inny kształt, są różnych wielkości. Przepiękna trasa, najpiękniejsza, jaka według mnie zdarzyła nam się, odkąd wyruszyliśmy w Prudniku. Jest to trasa spod Strzelnica Wielkiego do Wambierzyc. Czerwona, ale żółta trasa podobno e, obfituje w jeszcze większe bogactwo tych skalnych mm, pomników. Jak sobie idę, to e, te skały robią kamienie olbrzymie wrażenie. Porównywałam je sobie z drzewami. E, zupełnie inna jakość. Sam las też bardzo, bardzo gęsty, iglasty, ale gdzieniegdzie można spotkać buki albo brzozy. Tak więc zdecydowanie miejsce do, hmm, do bycia. Po prostu do bycia. W takim gęstym lesie wśród starych kamieni. Na razie jeszcze nie wiem, ile mają lat. Milionów, podejrzewam. I co za siła je tu przyniosła. Na jakiś lądolód. Jeżeli tak, to chciałabym się z nim spotkać i pogadać. Nie wiem, czy to jest możliwe. Ale myślę, że dziadek ma sporo fajnych historii do opowiedzenia. O wow, ale drzewo na naszej trasie się wyłoniło. To jeszcze tylko podejdę, żeby je wam pokazać, a potem już się rozłączam, bo nie ma co przegadywać. Dla mnie to też taki specyficzny czas bycia samej, liczenia i medytowania i układania sobie rzeczy. O, to, to, to jest to drzewo, które wam chciałam pokazać.
Powyginane. A tam w oddali znowu jakieś mniejsze, większe głaziki. Tutaj też kamyczki. Tak więc wracam do offline'u. Tak, offline jest ważny. Trzymajcie się, pa.